Słup ogłoszeniowy najwyraźniej komuś przeszkadzał, problem jednak stał się dużo poważniejszy, ponieważ oprócz spalenia słupa uległa uszkodzeniu część elewacji budynku Muzeum Ziemi Kłodzkiej.
Akt wandalizmu i bezmyślności, dlatego że no dobrze, że tylko tak się to skończyło, a nie gorzej, ponieważ słup stał w bezpośredniej odległości od naszego muzeum. Od słupa zajęły się okna na parterze naszego muzeum i było to bezpośrednim zagrożeniem dla całego muzeum.
W wyniku zdarzenia uszkodzeniu uległa również część elewacji Muzeum Ziemi Kłodzkiej. Wartość strat wstępnie oszacowano na kwotę około 50 tysięcy złotych. W sprawie tej zostało wszczęte postępowanie w kierunku artykułu 288 Kodeksu Karnego uszkodzenie mienia. Za uszkodzenie mienia grozi kara pozbawienia wolności nawet do 5 lat. Komenda Powiatowa Policji w Kłodzku prowadzi intensywne czynności mające na celu ustalenie i zatrzymanie sprawców zdarzenia.
Jest to bardzo ważne, żebyśmy dbali o to, co posiadamy. My tutaj w Kłodzku posiadamy też swoje zabytki, swój majątek, swoją spuściznę intelektualną czy kulturową, dlatego jeszcze raz apeluję, aby zwracać uwagę, co się dzieje, a jeżeli tego typu fakty mają miejsce, po prostu zgłaszać to na policję czy na Straż Miejską, ponieważ dbajmy o to, co mamy i po prostu muzeum jest naszym wspólnym dobrem.